997, 997, 8, nie, 99, ale 112 powinien działać już.
Kiedy wyciągamy poszkodowanego z rozbitego auta? Gdy istnieje możliwość samozapłonu, czy gdy zobaczymy, że ma połamaną gałąź?
Dochodzi do wypadku, jest potrącony przechodzień, drugi poszkodowany jest w samochodzie. Nadjeżdżają laicy, czyli osoby postronne, widzą wypadek, zatrzymują się i podejmują czynności ratunkowe, mające na celu sprawdzenie, czy ktoś żyje, czy oddycha. W tym momencie przyjeżdża policja i policja też uczestniczy w akcji ratunkowej, zajmując się jednym poszkodowanym, a ci z samochodu tego tak zwanego laików przystępują do ratowania poszkodowanego, który jest nieprzytomny, nieoddychający. Policjanci stabilizują kręgosłup szyjny u poszkodowanego w samochodzie, a laicy udzielają resuscytacji krążeniowo-oddechowej poszkodowanemu. Zostają powiadomione służby ratunkowe, straż pożarna, pogotowie ratunkowe z Dąbrowy Tarnowskiej. Straż pożarna przyjeżdża, zajmuje się wycinaniem poszkodowanego z auta, żeby go wyciągnąć. Podczas tego wycinania przyjeżdża pogotowie ratunkowe, które przychodzi do tak zwanych laików i przejmuje poszkodowanego i zaczyna czynności już fachowo medyczne. Podczas tej symulacji był użyty defibrylator przez laików, akurat mieli ze sobą i dlatego użyli. Ratownicy medyczni podpinają całą aparaturę medyczną, wkuwają się. W związku z tym, że poszkodowany miał uraz miednicy, zostaje podniesiony, włożony na deskę i odwieziony do szpitala. I druga karetka przyjeżdża i zabiera poszkodowanego, który już wcześniej został wyciągnięty przez Państwową Straż Pożarną.
Nie bój się ratować życia. Pod takim hasłem Policja Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej w Dąbrowie Tarnowskiej wspólnie z wykwalifikowanymi ratownikami medycznymi i służbami ratowniczymi Edukuje i uświadamia kierujących i wskazuje na konieczność i potrzebę nie tylko z punktu obywatelskiego, ale z punktu ludzkiego ratowania życia ludzkiego, potencjalnych ofiar w wypadkach drogowych. O udzielaniu pomocy wiemy dużo, natomiast spotykamy się z sytuacjami, że te bariery są często, boimy się ich przełamywać. Często jest to wynikiem, wydawałoby się nam, braku dostatecznej wiedzy, braku doświadczenia, ale tak najważniejsze w tym wszystkim jest te 5 minut dla tego człowieka, który jest poszkodowany w wypadku drogowym. I te akcje my prowadzimy bardzo często. W cyklu rocznym jest tych akcji kilka. Chcemy dotrzeć do kierowców i pokazać, że policja nie jest tylko organem kontroli, tym organem represyjnym, ale też chcemy wpływać na tą świadomość ludzkie, że ludzkie życie jest najważniejsze, a że mamy do czynienia z wypadkami, w których to życie ludzkie jest często, traci się, jest dużo osób rannych. W związku z tym chcemy wpłynąć na kierujących, że trzeba te akcje reanimacyjne podejmować, bo bardzo często ci kierowcy są pierwszymi osobami na miejscach wypadków. Od nich zależy, czy te 5 minut, bo tak zbadano, tak udowodniono, że 5 minut jest to akcja najważniejsza i najgorzej jest nie robić nic. Dzisiaj akcja idealnie się wkomponowała w Narodowy Eksperyment Bezpieczeństwa organizowany przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, czerwcowy weekend, Bezpieczny weekend. Ta akcja jest prowadzona również w całym kraju przez policję w ramach Bezpiecznego Weekendu. Dzisiejsza ta akcja miała pokazać również to, że oprócz kontroli próbujemy uczyć, pomagać ofiarom wypadku. I dzisiaj jest taka nietypowa akcja, że łączymy wszystkie służby. Chcieliśmy pokazać, że wszystkie służby są kompatybilne, jak to wygląda na faktycznym wypadku drogowym. Dzisiaj akurat tak się szczęśliwie złożyło, że nie był to prawdziwy wypadek, ale pokazało, że służby ratownicze potrafią działać. Na pewno jest jeszcze wiele rzeczy, które trzeba poprawić, ale te właśnie sposoby nam pokazują, co trzeba zmienić, co trzeba poprawić, co trzeba praktykować.
Wszystko w porządku? No to dobrze. Zaraz przyjedzie karetka, zabierze pana do szpitala, będzie pan miał dalsze badanie.
Z niepokojem obserwujemy okres zbliżających się wakacji, bo statystyki są w kraju zatrważające. Prowadzimy częste kontrole przewoźników osób na wycieczki i też z niepokojem obserwujemy, że zwłaszcza stan techniczny samochodów, tych przewożących dzieci, no budzi poważne zastrzeżenia. Kończy się to najczęściej postępowaniami mandatowymi i niedopuszczeniem do dalszej jazdy. Później te autobusy są podmieniane, przyjeżdża kolejny, no już w należytym stanie technicznym. Ale takie akcje prowadzimy. Cel jest nadrzędny, czyli jest ratowanie życia ludzkiego i niedopuszczenie przede wszystkim do tego, by doszło do tych wypadków z winy kierowcy czy z winy tego stanu technicznego. I tu przy okazji apel do organizatorów wycieczek, żeby odpowiednio wcześnie, z wyprzedzeniem, co najmniej tygodniowym, zgłaszać do Komendy Powiatowej w Dąbrowie Tarnowskiej organizowane wycieczki z naszego powiatu i ja myślę, że zawsze znajdzie się czas i możliwości na to, żeby ten autobus przed wyjazdem sprawdzić, skontrolować również i stan trzeźwości kierowcy. Natomiast dalej będzie ta akcja kontynuowana do godzin popołudniowych i ona będzie polegała na tym, że kierowcy będą zatrzymywani do rutynowej kontroli drogowej i każdy z kierujących, który zechce wyrazić chęć uczestnictwa w takim krótkim kursie ratownictwa medycznego, będzie mógł sprawdzić swoją wiedzę i swoje możliwości przy użyciu tutaj fantomów i defibrylatora. I jeżeli ta osoba nawet naruszy jakieś przepisy ruchu drogowego formalne, nie wpływające bezpośrednio na bezpieczeństwo ruchu drogowego, tą swoją wolą wykazuje, że nie chce w przyszłości naruszać przepisów drogowych i myślę, że może liczyć również na łagodny środek, jakim jest środek pouczenia wychowawczy, który też swój cel prewencyjny osiągnie.
Chciałem pana poinformować, że w dniu dzisiejszym jest prowadzona na terenie naszego powiatu akcja Nie bój się ratować życia innym oraz akcja ogólnopolska Bezpieczny Weekend. W związku z powyższym zapraszamy pana do wzięcia udziału w takim krótkim szkoleniu. Jak sobie pan będzie radził
W zakresie udzielania pierwszej pomocy.
z udzieleniem pierwszej pomocy. Dobrze? Jak rodzina by była zainteresowana, to również państwa zapraszamy. Może się kiedyś to przydać państwu.
No i można spojrzeć. Jaki wynik? Na pewno będzie 0-0, tak myślę. 3-0 oczywiście, proszę. Zapraszam.
Chciałem zapytać, jeżeli by doszło na przykład do jakiegoś zatrzymania krążenia, napotkał pan pacjenta leżącego na chodniku, co by pan zrobił w pierwszej kolejności?
No sprawdziłbym tętno, nie? Czy ma.
Mhm. Dobrze, proszę. Rękawiczki proszę ubrać. Proszę działać. Dobrze.
Na tętnicę szyjną.
Musimy zapytać głośno. Halo, proszę pana, coś się stało? Halo, proszę pana, niech pan zapyta.
No właśnie. Halo, proszę pana, coś się stało?
Widzi pan, że nie reaguje, prawda?
Że nie reaguje, no.
Niech pan powie, że proszę przedzwonić po pogotowie.
Proszę przedzwonić po pogotowie. Mhm.
Sprawdzamy teraz, czy pacjent w ogóle oddycha, czy ma oznaki życia, prawda? Udrażniamy drogi oddechowe, odpinając głowę i szukamy. Liczymy sobie. Patrzymy, czy jednocześnie klatka piersiowa się unosi.
Czy się rusza, tak.
Tak? Sprawdzamy. Rusza się, nie rusza się, prawda?
Mhm.
I teraz przystępujemy do masażu. Jeżeli się nie rusza, musimy uciskać klatkę piersiową. Dobrze? Ja panu pokażę może.
Mamy dzieciaka, który przykładowo
Dobrze? Rączki kładziemy na jedną, na drugą. Ręce równo pod kątem 90 stopni i uciskamy 30 razy.
żeby sprawdzić, czy oddycha, czy nie oddycha, należy się pochylić.
Raz.
Patrzymy. Tak. Patrzymy się na klatkę piersiową, słuchamy, czy oddycha, czy nie oddycha.
Tak?
Oddycha?
Tak. Proszę, niech pan uciśnie teraz.
Nie oddycha. Wtedy powinniśmy zawiadomić pogotowie ratunkowe, dzwonimy poszkodowanego, dziecko nie oddycha,
Tak.
przyłożyć na środku klatki piersiowej rękę jedną, tak, bliżej, bliżej, tutaj, żeby nie tak. Tak. Wygląda tak prawidłowo, dobrze?
Drogi oddechowe nie delikatnie dwoma palcami
Później do Halo? Co ci się stało? Nie oddycha.
czoło i zaciskamy skrzydełko nosa i dmuchniemy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
I jeszcze. Okej, chodź. Dobrze. Jeszcze tętno jak można sprawdzić? Nie tak. Moment, dwa palce tutaj. Ten palec i ten palec. Tutaj jest krtań, tu jest mięsień boczny i tutaj trzeba przyłożyć i sprawdzić, prawda? Może pan na sobie sprawdzić. W takim zagłębieniu.
Trzeba obalić mity, że to jest czarna magia. Samo zatrzymanie się, zadzwonienie do pogotowia ratunkowego czy do straży pożarnej, to już jest jakaś pierwsza pomoc. A udrożnienie dróg oddechowych i resuscytacja krążeniowo-oddechowa to tylko w filmach wygląda, że jest to bardzo trudne, jest to bardzo prosta czynność, choć naprawdę stresująca. Podstawowe zasady resuscytacji krążeniowej oddechowej u dorosłego to jest najpierw sprawdzamy własne bezpieczeństwo, sprawdzamy przytomność, wołamy kogoś o pomoc, udrażniamy drogi oddechowe, sprawdzamy oddech przez 10 sekund, czy jest przynajmniej dwa oddechy. Następnie wzywamy pogotowie ratunkowe, a następnie przystępujemy do uciskania klatki piersiowej, czyli 30 ucisków na dwa wdechy i aż przyjedzie pogotowie ratunkowe, albo podepniemy AED, czyli automatyczny defibrylator zewnętrzny i powie nam, że już nie musimy tego robić, albo gdy opadniemy z sił, albo gdy poszkodowany odzyska przytomność, zacznie do nas coś mówić.
Czyli tak, to jest z tego co pamiętam, to jest trzy palce poniżej mostka i 15 ucisków, dwa wdechy.
Tak.
Czyli uciskamy.
Dobrze. I co dalej?
I dalej kontynuujemy masaż serca aż do przyjazdu.
To proszę, niech pan kontynuuje. Zaciskamy, tak.
I dalej wdechy, aż do przyjazdu pogotowia, tak.
Pogotowie, tak? A wezwał pan pogotowie?
<laughs> No właśnie.
No widzi pan, dobra. No warto mieć przede wszystkim taki sprzęt niezbędny, jak okulary, rękawiczki przede wszystkim. Jeszcze przed tymi okularami i rękawiczkami opatrunki. Żadnych leków, prawda, bo od pewnego czasu leki w ogóle nie wchodzą w grę.
Cała akcja jest skierowana, żeby się ludzie postronni zatrzymywali, nie bali się udzielać tej pierwszej pomocy, niekoniecznie na drodze, w szkole, w domu, tylko przy każdej jakiejś newralgicznej sprawie, żeby się zatrzymywali i podjęli jakiekolwiek czynności, niekoniecznie ratownicze, ale tutaj mówimy o ratowniczym, czyli czynności ratownicze.
I to jest tylko 8 km na godzinę.
Tylko 8?
8 do 10.
Proszę pani, teraz pomyśli, to jest przy 100 godzin, przy 100.
A co dopiero przy stówce.
No to każdy powinien spróbować takiego przeżycia.
Tak? Mhm. O, oko, żeby nie poszło.
Ale kamera poszła do przodu.
Damy radę.
Okulary by mogły spaść.